Czwarty rozdział Ewangelii Marka od wersetu trzydziestego piątego. Pomódlmy się. Drogi Panie, potrzebujemy Twojej pomocy, jak zawsze, kiedy przychodzimy do Twojego Słowa. Twoje Słowo jest żywe, działa. Prosimy Ciebie o to, żeby działało dzisiaj w nas, żeby, żebyśmy byli w stanie wyciągnąć z niego lekcje, obserwacje, zastosować je do naszego życia, żebyśmy mieli dzięki temu wzrost, pocieszenie, radość i przede wszystkim, żebyśmy odchodząc dziś sprzed tego tekstu, mieli większą ufność do Ciebie. Amen.
Amen.
Od trzydziestego piątego wersetu przeczytamy. I rzekł do nich owego dnia, kiedy nastał wieczór: przeprawmy się na drugą stronę. Opuścili więc lud i wzięli go z sobą, tak jak był w łodzi, a inne łodzie towarzyszyły mu. I zerwała się gwałtowna burza, a fale wdzierały się do łodzi, tak iż łódź już się wypełniała. A on był w tylnej części łodzi i spał na wezgłowiu. Budzą go więc i mówią do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? I obudziwszy się, zgromił wicher, wicher i rzekł do morza: Umilknij, ucisz się. I ustał wicher i nastała wielka cisza. I rzekł do nich: Czemu jesteście tacy bojaźliwi? Jakże to, jeszcze wiary nie macie? I zdjął ich strach wielki i mówili jeden do drugiego: Kim więc jest ten, że i wiatr, i morze są mu posłuszne? Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, czego ludzie boją się najbardziej. Każdy oczywiście boi się czegoś innego. Jedni boją się potworów z lasu, inni potworów spod łóżka. Jeszcze inni boją się utraty pracy, jeszcze inni boją się choroby lub śmierci. Wymieniać można oczywiście w nieskończoność, bo boimy się różnych rzeczy. Ale jest coś, co do pewnego stopnia wszystkie te rzeczy łączy ze sobą. Boimy się tego, czego nie jesteśmy w stanie kontrolować. Boimy się tego, co wykracza poza nasze możliwości kontroli. Boimy się potwora, ponieważ potwór jest silniejszy od nas. Nie jesteśmy w stanie go powstrzymać, nie mamy nad nim kontroli.
Gdybyśmy jednak wiedzieli, że jesteśmy silniejsi od potwora, nie balibyśmy się go, bo wiedzielibyśmy, że sobie z nim poradzimy. Przekonanie o naszej sile dałoby nam poczucie kontroli sytuacji. Podobnie jest z posiadaniem broni. Broń, pod warunkiem, że umiemy się nią posługiwać, jest w stanie dać nam komfort psychiczny i poczucie panowania nad sytuacją, ponieważ uzbrojeni jesteśmy w stanie obronić się nawet przed znacznie większym i silniejszym napastnikiem. Broń daje nam poczucie kontroli, dlatego usuwa lęk, usuwa strach. Ale bez broni, czyli tego elementu, który daje nam przewagę, który daje nam kontrolę, boimy się. Boimy się silniejszego człowieka, boimy się też kontaktu z człowiekiem, który wywiera presję, z człowiekiem, który jest nieprzewidywalny. Boimy się kontaktu z człowiekiem, który wywiera presję, bo wtedy to on chce kontrolować nas, pozbawiając nas kontroli. Boimy się prowadzenia auta, dopóki nie nauczymy się nim jeździć, dopóki nie nauczymy się nim się go kontrolować. Problem w tym, że wokół nas istnieją miliony rzeczy, których nie jesteśmy w stanie kontrolować. Kontrolowanie wszystkiego jest niemożliwe. Nikt przecież nie przechodzi szybkiego kursu pilotażu, zanim wsiądzie na pokład samolotu pasażerskiego. Wsiadając na pokład samolotu, nasz lęk możemy uciszyć tylko poprzez zaufanie w czyjeś kompetencje. Ja nie potrafię pilotować samolotu, ale na pokładzie jest ktoś, są piloci, którzy to potrafią. Jest cała załoga, która pilnuje tego, aby lot przebiegał bezpiecznie. W wielu sytuacjach w życiu jesteśmy zmuszeni do tego, aby zdać się na kompetencje kogoś innego, na kogoś silniejszego, kogoś mądrzejszego, bardziej kompetentnego. I wygląda na to, że w naszym fragmencie uczniowie Jezusa celowo zostali postawieni w sytuacji, w której się znaleźli, aby mogli zrozumieć, że to nie nasza siła usuwa z nas strach, ale zaufanie Bogu. Zanim przejdziemy do lekcji czy do obserwacji płynących z tego fragmentu, zwróćmy uwagę na garść faktów w tej historii. Kilka słów o okolicznościach i szczegółach tego wydarzenia. Mamy tutaj sytuację, w której Jezus po długim dniu spędzonym na nauczaniu tłumów z łodzi, zmęczony, prosi uczniów, aby przeprawili się na drugą stronę jeziora Galilejskiego. Na wschodnim brzegu jeziora nie było wielkich miast, było zapewne mniej ludzi i Jezus z uczniami mógłby tam nieco odpocząć.
Jezioro Galilejskie położone jest w zagłębieniu i jest otoczone wzgórzami. Takie położenie powoduje mieszanie się ze sobą ciepłych i zimnych mas powietrza, w wyniku czego powstają gwałtowne wichry zwane szkwałami. I takie nagłe szkwały były, w zasadzie są, powszechnym zjawiskiem na Jeziorze Galilejskim. Jednak ten szkwał wygląda na to, że swoją siłą przewyższa to, z czym do tej pory uczniowie Jezusa mieli w swoim życiu okazję się mierzyć. Na dodatek w całym tym wydarzeniu Jezus wydaje się być trochę słabym sternikiem. Przeciętna łódź rybacka w tamtych czasach miała od strony rufy fragment pokładu, gdzie znajdowała się poduszka, na której siedział sternik. Ale w tym przypadku sternik smacznie sobie śpi. Po ludzku rzecz biorąc, nic więc dziwnego, że uczniowie mają pretensje do Jezusa, że im nie pomaga. Jezus jednak wstaje, wypowiada kilka słów i w mgnieniu oka zapanowuje cisza. W języku, w terminologii żeglarskiej tak zwana flauta. Tłumacząc dosłownie z greki, można powiedzieć, że Jezus słowem zmienił megastorm w mega ciszę. I to było tak szokujące, że po całym wydarzeniu uczniowie sami nie bardzo wiedzą, czego bać się bardziej. Sztormu czy Jezusa, który uciszył sztorm. I całe to wydarzenie nie jest przypadkowe, ale jest dla uczniów Jezusa taką lekcją na żywo. Lekcją na temat kontroli, na temat strachu, ufności, lekcją na temat człowieczeństwa i boskości. Jest to demonstracja mocy Jezusa i jasny sygnał dla Jego uczniów, że Jezus jest godny zaufania. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj z tej lekcji wyciągnęli kilka dodatkowych obserwacji. Po pierwsze, zauważmy, że zderzenie z przerastającą nas rzeczywistością ukazuje naszą słabość. Zderzenie z przerastającą nas rzeczywistością ukazuje naszą słabość. Musimy tutaj zrozumieć, że uczniowie w łodzi to nie byli jacyś pierwsi lepsi goście z łapanki, którym Jezus kazał wozić się łódką po jeziorze. To byli doświadczeni rybacy. Od lat w biznesie, którzy doskonale znali te wody. I nagłe wichury nie były dla nich jakimś tam ogromnym wyzwaniem. Jednak, kiedy sytuacja ich przerosła, zaczęli panikować, zaczęli rozumieć, że żywioł przerasta ich siły. Pewien uczony stwierdził kiedyś, Człowiek wyposażony w naukę jako narzędzie stał się stwórcą, mistrzem i esencją wszechświata. I nie trzeba być geniuszem, żeby zauważyć, jak dalekie od rzeczywistości jest to stwierdzenie. Wystarczy drobna reakcja tego wszechświata, która wykracza poza ludzkie możliwości kontroli i okazuje się, jak zuchwały jest człowiek, bezczelny w swoim postępowaniu i przekonaniu o swojej sile. Wystarczy jeden większy wybuch na słońcu i nas nie ma. Wystarczy jeden silniejszy podmuch wiatru i człowiek jest zmiesiony z powierzchni ziemi z całym swoim dobytkiem. Dopiero w kryzysie człowiek dostrzega swoją słabość i potęgę Boga. I w takich okolicznościach człowiek jest znacznie bliżej uznania Boga jako jedynego słusznego Pana Wszechświata, niż w momencie, kiedy wydaje mu się, że wszystko kontroluje i kiedy wszystko się układa. Ale zderzenie z, przeraża- z przerastającą nas rzeczywistością nie tylko weryfikuje naszą siłę, objawia naszą słabość, pokazuje Bożą moc. Po drugie, zderzenie z przerastającą nas rzeczywistością weryfikuje naszą wiarę. Bóg obiecał nadejście Królestwa Bożego wraz z osobą Mesjasza. Do tej pory, do tego wydarzenia, o którym tutaj czytamy, Jezus w swojej służbie zdążył już ogłosić zbliżające się Królestwo Boże. Uzdrawiał chorych, sparaliżowanych, oczyszczał trędowatych, uwalniał opętanych, odpuszczał grzechy, uzdrawiał tłumy. Przyjście i służba Jezusa jest znakiem zbliżającego się Królestwa Bożego, wypełnienia się Bożej obietnicy, czegoś, co Bóg zapowiedział, że się stanie. Jeśli Jezus jest tym jedynym, właściwym Mesjaszem, jest pod Bożą ochroną i nic nie ma prawa mu się stać. Dlatego reakcja Jezusa, kiedy śpi podczas sztormu, ukazuje jego ufność Bogu, a reakcja uczniów ukazuje panikę i strach, które zdradzają brak ufności Bogu. W wielu miejscach w Biblii wiara wcale nie jest przeciwieństwem niewiary, ale przeciwieństwem strachu, lęku. Mówi się, że nakaz nie bój się jest najczęściej powtarzanym przykazaniem w Biblii. Ale według Biblii nie bój się nie oznacza nie bój się i ufaj sobie, że sobie poradzisz, albo nie bój się, bo wszystko będzie dobrze, Ale Biblia mówi raczej: nie bój się i ufaj Bogu. On ma wszystko pod kontrolą. Pewien chrześcijański autor napisał kiedyś tak. Nie wiesz tak naprawdę, jak bardzo w coś wierzysz, dopóki prawdziwość lub fałszywość tego nie staje się, tego czegoś nie staje się kwestią życia lub śmierci. Łatwo jest powiedzieć, że wierzysz, że lina jest mocna i solidna tak długo, jak używasz jej jedynie do obwiązania pudełka. Ale załóżmy, że musiałbyś na tej linie zawisnąć nad przepaścią. Czyż dopiero wtedy nie odkryłbyś, jak bardzo jej ufasz? W innym miejscu w tej samej książce pisze: Bóg nie robi prób mojej wiary czy miłości, by zbadać ich jakość. On ją przecież zna. To ja jej nie znałem. Wystawiając człowieka na próbę, umieszcza go równocześnie na ławie oskarżonych, na ławie świadków i na sędziowskim krześle. On zawsze wiedział, że moja świątynia to był domek z kart, a jedynym sposobem, w jaki mógł mi to uświadomić, było zburzenie go. Kiedy mierzymy się z rzeczywistością, która nas przerasta, Bóg weryfikuje naszą wiarę, ale nie po to, żeby On się dowiedział, jaki jest jej stan, ale po to, żebyśmy to my się tego dowiedzieli. Trzecia obserwacja z naszego fragmentu brzmi: Boży sposób ratunku przewyższa nasze wyobrażenia i zdolności. Boży sposób ratunku przewyższa nasze wyobrażenia i zdolności. To, co nam się wydaje najlepszym wyjściem z trudnej sytuacji, niekoniecznie jest najlepszym wyjściem z trudnej sytuacji. W naszej historii wielki szkwał powoduje, że woda wlewa się do łodzi. Nie trzeba być specjalistą, żeby wiedzieć, że łodzie wypełnione wodą po brzegi raczej słabo pływają. Jestem pewien, że apostołowie nie stali tam i nie przyglądali się, jak woda się wlewa do środka i zastanawiali się, co trzeba robić. Próbowali reagować, próbowali kontrolować sytuację, sytuację. Być może próbowali wylewać wodę z tej łodzi. Jest to naturalna reakcja człowieka. W pewnym momencie jednak zdają sobie sprawę, że sytuacja jest beznadziejna, patrzą na Jezusa, a Jezus sobie jak gdyby nigdy nic śpi. Budzą go i krzyczą, że zaraz wszyscy zginiemy. Tutaj w wersji w Marka Ewangelii nawet oburzają się na Jezusa, że nie interesuje się ich losem. Czy, czy nie obchodzi cię to, że zginiemy? Że giniemy? W wersji Mateusza czytamy, że wołają oni o ratunek. Ale można się zastanowić nad tym, czego oni właściwie oczekują od Jezusa. Jakiego ratunku?
Żeby pomógł im wiosłować? Czy żeby złapał za wiadro i zaczął wylewać wodę z łodzi? Wyobrażacie sobie Jezusa, który łapie za miskę i zaczyna rozpaczliwie wylewać wodę z łajby? Boży sposób ratunku wykracza poza nasze ograniczone ludzką skończonością wyobrażenia. Jezus spokojnie wstał, zgromił wiatr i uciszył fale. I nastała wielka cisza. I ta sytuacja może być ciekawą ilustracją dla naszego zbawienia od grzechu, dla Bożego ratunku od kary za grzech. Ana- analogia nie jest całkowicie doskonała, ale jest to ilustracja. To, co często próbujemy robić, jest jak próba wylewania wody kubkiem z łodzi po brzegi wypełnionej wodą. To jest takie zbawienie się, ratunek własnymi siłami, które Biblia jasno i wyraźnie mówi, że jest niewykonalne. Mało tego, próbujemy jeszcze przekonać Boga, żeby On nam się tymi własnymi siłami pomógł zbawić. Łap za wiadro i wylewaj wodę, Panie Jezu, bo utoniemy, jeżeli nie pomożesz. Ale Bóg posłał Jezusa na krzyż nie po to, by tylko dać nam wzór świętego życia do naśladowania. Jeżeli tylko wystarczająco się postaramy, naśladując ten wzór, to Jego dobro, to Bóg nam wybaczy nasze grzechy, weźmie nas do tak zwanego nieba. Bóg posłał swojego Syna na krzyż, aby uratował nas, biorąc naszą karę za grzech na siebie zamiast nas. On został ukarany w nasze miejsce i jedyne, co możemy zrobić, to przyjąć to przez zaufanie. Przyjąć Boże wybaczenie, Boży łaskawy i miłosierny ratunek. Jezus nie pomaga nam się zbawić. Jezus nas zbawia. Niestety wielu, wiele osób uważa, że to jest zbyt proste, żeby mogło być prawdziwe. Ale apostołowie, którzy w tonącej łodzi wołali do Jezusa o pomoc, też się nie spodziewali takiego prostego zakończenia. Boży sposób ratunku przewyższa nasze ludzkie wyobrażenia i nasze możliwości.
Ostatnia krótka obserwacja z naszego fragmentu brzmi: pokój nie wynika z posiadania kontroli nad wszystkim. Pokój wynika z zaufaniu, zaufania temu, który ma kontrolę nad wszystkim. To jest fascynująca sprawa, to co się dzieje wokół nas. W dzisiejszych czasach papier toaletowy stał się terapią dla, na nasze umysły. Stał się listkiem figowych, figowym dla naszych przerażonych umysłów. Figowy listek dał Adamowi i Ewie odrobinę komfortu psychicznego. Pozwolił przykryć im ich haniebną nagość, przykryć ich grzech i dać im odrobinę przekonania, że kontrolują to, co się dzieje dookoła. Tak przynajmniej myśleli. Ale wiemy, że żaden figowy listek nie usunął ich grzechu i w żadnym wypadku nie dał im żadnej kontroli nad ich losem. Tak samo posiadanie dziesięciu paczek papieru toaletowego jest tylko sztuczką psychologiczną, która daje nam fałszywe przekonanie, że kontrolujemy rzeczywistość. Podobnie Jezus zganił uczniów za lęk, ponieważ oni chcieli bezpieczeństwa, ale nie pochodzącego od Boga, ale osiągniętego własnymi siłami. Jezus natomiast w tej historii jest dla kontrastu wzorem ufności, ponieważ wie, że są oni bezpieczni w Bożych rękach, dlatego może pozwolić sobie na spokojny sen w czasie burzy. W obecnej dziwnej sytuacji panującej na świecie śledzenie statystyk, kupowanie papieru toaletowego i próba kontrolowania tego, nad czym nie mamy absolutnie żadnej władzy, nie przyniesie nam pokoju. To jest tylko trik, którym się oszukujemy. Pokój pochodzi z zaufania temu, który posiada nad wszystkim kontrolę. Na zakończenie chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na pewną kwestię, bo w naszym fragmencie Bóg uciszył sztorm i rozwiązał problem. Ale z Biblii wiemy, że Bóg czasem może uciszyć burzę, czasem może uratować nas przed burzą, czasem może uratować nas podczas burzy, tak jak w naszej historii, a czasem pozwala, aby statek, którym płyniemy, rozbił się podczas burzy, tak jak w przypadku apostoła Pawła.
Kilka razy rozbił się z nim statek. Obojętnie w której z tych sytuacji się znajdziemy, w której z tych sytuacji się znajdujemy, jeżeli Bóg jest z nami, możemy ufać, że tak jak mówi list do, Bo- list do Rzymian, Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani. To nam daje pokój. Nie potrzebujemy mieć nad wszystkim kontroli, żeby mieć pokój. Potrzebujemy ufać temu, który ma nad wszystkim kontrolę. Amen.